Witamy Państwa w teleturnieju Familiada. Gospodarzem programu jest Paweł Strasburger.
Nie! Dzień dobry, dobry wieczór Państwu. Witam Państwa w specjalnym odcinku Familiady. W dzisiejszym odcinku wystąpią nauczyciele i elektronicy. Żeby tradycji stało się zadość, głupi kawał prowadzącego. Je facet wątróbkę, drugi przychodzi, daj kawałek. Eee, sorry, jest bez kości. Zapraszam pierwszych zawodników do pulpitu. A, ej, zaraz, zaraz, mnie się pomyliło. Ale wszystko pod kontrolą. Rafał, głowa rodziny. Witam, Rafale. E, tak, przedstaw swoją drużynę.
E, więc tak. E...
Tak, dziękuję. E, Paweł, głowa rodziny elektroników. Witam, Paweł. E, proszę, przedstaw swoją rodzinę, swoją drużynę.
Teraz, teraz mam mówić, teraz.
No, no.
Yy, co by tu... Przyjechaliśmy ze Słupska. Yy, znamy się oho, albo i dłużej. Ja jestem Paweł, po mojej lewej stoi... Po mojej lewej stoi Mateusz, Laska z Polski. Tuż za nim stoi Artur. Nieopodal niego Patryk. Tam stoi Wojciech albo Walduś, jak to woli. No i to chyba. A Walduś zasłonił brzuchem, tam jeszcze Marcin stoi.
E, dziękuję, Paweł, dziękuję, tak. Zaczynamy pierwsze pytanie, zapraszam. Rafał, Paweł, zapraszam tu do pulpitu. No, komputer. Pierwsze pytanie jest jedna, jedyna odpowiedź za sto punktów. Tak, kto pierwszy uderzy? Nie, tak, tak. Pamiętaj. Większa FIFA pod okiem odpowiadasz. Uwaga, pierwsze pytanie. Wymień wadę filtrów dro drabinkowych typu stałego. Pawełku, proszę, proszę bardzo. No, kto ma szkołę, ten ma lżej. Nie to. Proszę.
Duża zmienność impedancji falowej w paśmie przepustowym.
Spójrzmy. Brawo!
Na miejsca. sto punktów dla elektroników. Zapraszam pan Andrzej i, i Mateusz. Zapraszam do stolika. Pytanie numer dwa będzie. Sześć odpowiedzi na tablicy. Uwaga, czytam pytanie. Wymień sztućce, jakie znajdziemy na stole. Mateusz, proszę. Proszę. Spójrzmy na tablicę. Jest na drugim miejscu. Andrzeju, prosimy. Łyżka. Jest, ale bliżej odpowiedź. Idziemy do elektroników. Idziemy do elektroników. Arturze, witam Ciebie. Może przypomnę pytanie. Wymień sztućce, jakie znajdziemy na stole. Łyżeczka. No i lipa. Nie ma. Pierwsza utrata, przypominam, dwie utraty, drużyna przeciwna się naraża. Patryk. No, proszę, wymień sztućce, jakie znajdziemy na stole. Tu jest mikrofon, mów do niego. Bigos? Bigos. Jest i bigos! Waldku. Proszę bardzo.
Taki bigos, nie ukrywam, lubię zjeść. Może i łyżka do tego bigosu.
Spójrzmy, łyżka, łyżka do bigosu. Jest! Mhm. Marcinie, proszę.
No powiem ci, Dariuszu, no, panie znaczy się Karolu, ja bym masło powiedział.
Masło, spójrzmy. Głupie, ale... Ale jest, masło! No, wracamy do głowy rodziny. Pawle, tak chwilę zagadniemy. Mm, czy ma pan pracę?
Nie mam pracy.
A co pan robi?
Kradnę.
A co pan kradnie?
Co popadnie, co w rączki wpadnie.
Dobra. Wymień sztućce, jakie znajdziemy na stole. Ostatnia odpowiedź.
Jak masełko jest, to i nóż, nie? Musi być.
Nóż. Sprawdźmy nóż. Jest i nóż. Wszystkie punkty dla elektroników. Brawa, brawa. Zapraszam pani Jasia i Artur. Zapraszam do pulpitu. Pytanie numer trzy. Sześć odpowiedzi na tablicy. Uwaga, czytam pytanie. Co do jedzenia można kupić na plaży? Artur?
Ja bym postawił na słodkości.
Słodkości. Spójrzmy na tablicę. Jest. I pani Jasia?
Napoje.
Spójrzmy na swoje. Czy jest taka odpowiedź? Naturalnie, są napoje. Idziemy do nauczycieli. Ja przypomnę pytanie, co do jedzenia można kupić na plaży? Lody. Spójrzmy na lody. Znowu lody, znowu.
Co do jedzenia można kupić na plaży?
Yy, ogórki, ogóry dla mamy i córy.
No niestety, pierwsza utrata. Pan Mariusz. Prosimy.
Jak był bigos, to i zupa chmielowa.
Zupa chmielowa zwana piwem. No i nie ma. Dwie utraty, drużyna przepina się na rada. Wracamy do głowy rodziny. Co można kupić na plaży do jedzenia?
Eee, paluchy.
Paluchy, sprawdźmy. Są paluchy. Andrzeju, podobno jesteś nauczycielem, tak? Tak.
Tak.
Tak, czyli uczysz w szkole, tak.
No tak.
Coś koło tego. Czyli wracamy do pytania, co do jedzenia można kupić na plaży?
Rybę.
Ryba. Niestety, trzy stracone odpowiedzi, idziemy do elektroników. Słucham, słucham.
Ja bym powiedział dywan. Bikini.
Ja bym powiedział piwo.
Kradziony telefon.
Słoną wodę.
Kradziony telefon chyba będzie.
Głowa rodziny mówi pragnie telefon. Jest! Jedna osoba odpowiedziała. Zapraszam na gdzie? Uwaga, pytanie numer cztery. Odpowiedzi sześć. Co można zrobić ze strachu? No, Patryk.
No ja myślę, że puścić bąka.
No, sprawdzamy. Jest puściwanka, idziemy, no. I Waldek, co można zrobić ze strachu?
Uciec.
Uciec, sprawdzamy. Uciec. Proszę bardzo, jest. Marcinie, szybko.
A, przepraszam, a można ten telefon do przyjaciela, czy nie?
Można do pana zadzwonić? No dobra, no dobra, nie?
No to trudno się mówi, no. No może krzyczeć.
Krzyczek. Sprawdzamy. Szybko, szybko, głowa rodziny. Jest krzyczek na trzecim miejscu. Trzy odpowiedzi zostały. Szybko, raz, dwa, trzy.
Yy, przestraszyć się.
Przestraszyć się. Można? Można. Laska.
No, ja bym się schował, nie?
Sko <laughs> Można się schować. Jest mi.
Stawiał, że można się spocić.
Pocić się. Tak jak teraz. Można. Jest wszystkie odpowiedzi. Zapraszam. Pan Janusz do następnego pytania i Waldemar. Pytanie numer pięć, sześć odpowiedzi na tablicy. Tym, że teraz możemy liczbę punktów razy dwa. Możecie się odkuć. Proszę bardzo. Wymień modele samochodów. Dobra, marki Fiat.
Fiat Punto.
Punto, sprawdzamy.